Ale wpadłem w szał normalnie.
Ej, Rochelle leży, a my z nią zostawiliśmy, nie?
O!
<laughs> Ojej.
Idziemy po nią, gdzie ona jest? A. Noś?
Oj tam, oj tam.
Leży kurwa,
Noś się, no.
You're starting to worry me.
więc...
Ten <laughs> już spalinówkę odpala na nią.
That's it.
Może jest zarażona, więc wiesz.
Dobra, idziemy.
Ale <laughs> kurwa, jaka paraolimpiada, spójrz na nas.
<laughs>
O Boże.
Jestem pierwszy.
Pipe bomb. Ktoś też jaki boomera zostawiłem.
Dawaj, dawaj.
Bieg, bieg wytrzymałościowy na kilometr. Rekord świata pięćdziesiąt pięć minut. Drugiego, drugiego miejsca nie ma, bo nikt nie, bo nikt nie pobiegł w dobrą stronę.
<laughs> Tak.
Ty, w ogóle dobrze idziemy?
Tak. O Jezu, o Jezu.
O, żygi.
Ojej, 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 help, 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 help. Jest tu, tutaj.
Jak weź go, weź mu pomóż.
Dobra, dzięki, dzięki.
Gdzie on, kurwa?
Ja tu taką beczkę z gazem.
A, widzę właśnie.
<laughs>
Nie dość, że mam ten, to jeszcze...
Chodźcie tu. Jest safe house. Safe house jest.
Pap.
Chodźcie.
Inside now!
Rzuć to, mops. Rzuć to. Rzuć to. Czekajcie.
Nie, ty debilu.
<laughs>
No, bez kitu.
Ty debilu.
Je.
Rochelle dziewięćdziesiąt pięć, no bez.
Killed most infected.
Ach. Mopsie.
To?
Widać nie, nie ogarniasz tematu czołgów.
No jak mnie położył od razu, no to ile mu miałem damage'a zadać?
Ta, ta, ta. Mhm.
Trzeba było kurwa gryźć.
Ty, ten chodził z piłą i, i tak pierwszego miejsca nie miał. Co za dur.
Jednym to zabijałeś.
Okej. Apteczka.
Shell.
Widzę, że jestem w najlepszym stanie, dlatego może lepiej się na razie nie będę leczyć.
These swamps don't agree with me. I can feel my fungus.
Bo już to by już się dograło, ja muszę... O, dobra.
O, weźcie defibrylator, jak zużyjecie apteczkę.
Oh yeah.
Mopsie.
Już, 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 już.
Uleczcie się.
Teczkę.
Uleczcie się i...
Leczę go.
Ins, weź defibrylator.
Got some chest paddle.
Dobra. Okej. To idziemy. O kurna. Może ich wpierw pozabijamy.
Potnij ich telepatycznie piłą, Ins.
Mogę ich siekierką telepatycznie rzucić.
To, to machołkami w nich będziemy rzucać.
O, no, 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 no.
Masz łukami raczej.
Pro machołk.
O kurwa, ale się rzucili na niego z tyłu. Wróć!
Ej, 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 ej. Czemu wy tam stoicie w tym budynku i nie ruszycie tyłka mi pomóc?
Odwróć się, kurwa!
Cały czas są za mną.
Kto do, kto do mnie strzela? Jakie zombie do mnie strzelają?
Tak, kurwa.
Nie, to, Roche, to Rochelle przeze mnie strzela, spoko. Nie mogę.
Powinien ratować tam wcześniej.
Mam dżem na ekranie. Wszędzie dżem.
<laughs> Jam, jam everywhere.
Pitulik, pitulik.
Kurna.
O chuj, tylko chwilę.
Oh, shit.
Ins, plecy.
Sorry. Kurwa!
Gdzie ja mam...
O, o koktajl. Ktoś chce, biorę, biorę koktajl. Idziemy, bo coś tu się zżygać chce.
Mam coś. Czekajcie, czekajcie. Kerlo, masz tu amunicję zapalającą.
Witch tu jest gdzieś. Do maczety wezmę.
Gdzie jest to zapalająca?
Wziąłem amunicję. Nie, wziąłem już do broni.
Tutaj.
Dobra.
Tak, gdzie ty jesteś?
A, mam już.
Czarnuchu.
To nie jest zapalająca, to jest wybuchowa.
Oj tam, oj tam.
A gdzie jest ta? Ja?
O, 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 o!
To jest gdzieś witch.
Angel.
Oj, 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 oj. O kurde, boomer, boomer. O, insty balasie.
No nie! Nie!
<laughs>
I dostałem, kurde.
No spoko, że ja nie, nie muszę się uleczyć.
O. O Jezu, to jeszcze Spitter jest. Znaczy Smoker. Jaka to jest kupa? W ogóle co tu się dzieje?
Najlepsze jest to, że zginął Ins, który miał defibryl defibrylator.
A tu nie można staje po mnie, to gdzieś nie leży?
Nie miał nas podnosić, ale nie, jest.
Właśnie.
Można, dobra, ulecz go.
O!
Nie ma za co.
Ale fajnie to wyglądało. Dobra, gdzie są moje bronie?
Nie ma.
Dupie. Nie ma.
A, mam, kurwa.
Trzeba było nie umierać.
Balasie. O, tu jest, tu są bronie.
Gdzie wy żeście poleźli? A, tu jest, tu jest jakaś kanapa.
No i koło ciebie, no jak to tutaj powiedzieć?
O Jezu, charger, help, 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 po prawej, po prawej, po prawej.
Kanapa.
Dzięki. To jest snajpa Ins, jak chcesz. Przyda ci się.
Nie.
<laughs>
Prawy Kerlo masz. Tam jest.
Ten typ na tym spadochronie to jest przestroga dla tych, którzy chcą używać snajpy w Left four Dead.
Czekajcie, muszę coś wysłać, co?
Co wysłać?
Maila.
No kurde, maila teraz wysyłasz.
Dobry moment, kurwa, dobry moment.
Genialny.
O kurwa, nażygało coś na mnie.
No i horda biegnie jeszcze, kurde, nie? A mops wysyła maila.
Isiak, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Czemu tu się wszystko pali?
A, płonę!
Insiak, odsuń się.
To jest kurwa, nic nie widziałem! Byłem zażygany, kurwa.
Dobra, ja rzucam pipe bomba w takim razie.
Insiak, po co, po co wchodzisz w ogień?
Ale nie ma mnie tam już, mistrzu.
Ale Insiak, ale po co wlazłeś w ogień? Dobra, idziemy.
Jakbyś miał żygi boomera na ryju, to też byś kurwa wlazł.
Wcale nie. Kłamiesz.
Ale tak, ale...
O kurde, charger. No kurde, znów na mnie.
Aha, ha, ha, ha.
Help. Help.
Aha.
Gdzie, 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 gdzie?
Help. Po prawej.
Gdzie on jest?
Help.
A tu.
Z...
Stałeś kurwa koło niego.
Z... Z... Zaciągnął mnie w krzaki.
Isiak, Isiak, patrz, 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 patrz lepiej.
No tu Spitter już, kurde, pluje w nas. Dobra.
Stoję, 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 Andrzej.
Gdzie on jest?
Chomp.
Gdzie on jest, kurwa?
Jedziemy.
That's good.
O, defibrylatory. Bierzemy defibrylatory.
Ja nie biorę. To strzela we mnie.
<laughs> To Rochelle.
<laughs> Tak zginiesz.
Ta kurwa głupia mudzina.
Rochelle, weź.
Dobra, ja mam.
Reloading.
To tu jest jeszcze pistolet. Tu jeszcze w tym domku coś jest.
Ale sobie.
Chodźcie. To jest adrenalina i baseball.
Ja, ja mam tabletki, ja nie biorę adrenaliny. Ins, weź adre adrenalinę.
Wziąłem, wziąłem.
To jemu się przyda.
O, piła!
To jest...
<laughs>
No nie.
Isiak, o, kiła!
O, kiła! Jak ja lubię kiłę. <laughs> I od razu się przypomina dzieciństwo Ins, nie?
Dobra, jest. Cicho, jestem właśnie, mam kiłę na adrenalinie, kurwa.
<laughs>
<laughs> Nie mogę.
Zobacz, jak on biega.
<laughs>
Czekaj, nie widzę.
O chuj nażygało na mnie oczywiście, kurwa, jak?
Czekajcie, bo to jest apteczka jakaś.
O, Rochelle leży. Nie chcę nic mówić.
Rochelle żyje, a ja tutaj się...
Ins, idź pomóc temu.
Tak. Nie widzę, kurwa! Ktoś strzela znowu do mnie.
To ja.
A, dobrze. Jest ta, kurde.
Dobra, ratuję Rochelle.
Let's get you back on your feet.
Chodź tam do niego. O chuj.
Dobra, Rochelle uratowana. Chodź, Rochelle. Albo cię ulepię.
Shit we got ourselves into.
Let me heal you.
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem za...
Tak troszkę...
Mops wysyła znów maila.
And in this swamp.
Dupa tam, nieprawda.
Tak.
<laughs>
Patelnia.
Tak, kurwa dziwka, no.
To jest lepsze, patelnia czy siekierka?
To jest to samo.
Zależy, czy chcę zrobić naleśniki, czy...
<laughs>
Gdzie wy kurwa jesteście?
Jestem w rzece tutaj przy samolocie.
O, jest. Dobra, mam Kerla, okej.
Czekamy na tego, no. Mops, kończ wysyłać tego es em es-a.
To tu, tu jest jeszcze jakaś apteczka. Kerlo, chodź tu.
Kurwa. Gdzie?
Cofnij się, bo tu masz apteczkę, weź ją podnieś sobie.
Derp. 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 Dobra. Ins, weź, weź te table.
U- Ulecz się.
O.
Dobra, ja, ja się wezmę, uleczę. I idziemy, kurde.
Tu jeszcze defibrylator leży.
Biorę defibryl.
Dobra.
Wziąłem, wziąłem.
Dobra, o nie, Ins wziął.
Chodź cicho.
Sam się będziesz defibrylować.
Tak, upadnę i sam się jebnę, kurwa.
<laughs>
<laughs> O, z automatu.
Cała walne.
Ej, my chyba musimy przez ten samolot przejść, nie? Czy jakoś tak to było?
Nie, nie wiem.
Tak. Tak, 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 tak.
Pierwszy raz, dobra, no to idziemy tam, no.
Tam jest jakiś...
Insiek już tam gdzieś przeskoczył.
Otwórz luk. I to jest kurwa fa...
Misia, gdzie ty polazłeś? Jesteś dość zwinny jak na, kurde, grubego, czarnego pana.
Nie wiem. Patrz.
Grubą...
Patrz, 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 patrz.
O, kałach. Uuu, nice.
A otwierać już mam już, czy nie już?
No otwórz luk, kurwa.
Tu jest jeszcze jedna apteczka.
O.
Działczek.
Tam.
Brawo, Ins. Zwróciłeś uwagę hordy.
<laughs> Good job, mate.
Nie spodziewałem się tego.
To jest jakiś kanister.
Rochelle już napierdala nam po boku, kurwa.
Ojej, ojej, ojej.
Pa...
Oh, fuck.
Rochelle, kurwa, odsuń się.
Oh, shit, oh.
Charger.
Charger.
Pedał, pedał.
Kurwa! Coś mi się na łbie wylądowało.
Dobra, zabiłem tego homosia.
Jakiś przodem jak masz, no.
Fuck.
Sorry.
Jockey, jockey jeszcze, tu jockey będzie wchodził.
No nie, to nie jockey, to jest po prostu zombiak na kuckach. Poza, tfu, na...
Zombiak na kuckach.
Na czworaka.
Przyczajony. <laughs>
Co się kurwa tutaj dzieje?
Oh shit. Dobra, ja rzucam se rurkową bombę.
Dobrze.
Kurku.
Czy mamy tu stać, czy my mamy biec dalej?
O chuj, o chuj.
O, Ins leży, Ins leży.
Nie, musi się horda skończyć.
Mops też leży.
Ja też.
Zażygali na nas, nie.
To co opluł, no. Zero szacunku.
O, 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 jest dobrze, jest dobrze.
Wstawaj.
Jest dobrze. Nie.
Dobra. Kto chce apteczkę? Kogo, kogo bardziej kocham?
Ja i tak zaraz zdechnę, to mopsa ratuj.
Dobra.
Doctor Nick fix you up.
No.
<laughs> Mops, mops jak się go bierze i bandażuje, to mops jest wtedy radosny bardzo.
Słyszałem, kurwa.
Zawsze takie dźwięki, jak mnie bandażują, wydaje. Słuchaj, jak byłem na tej operacji, to wiesz co ja, co ja robiłem tam? Nie wyobrażasz sobie.
Przez sen.
Tam... No ja miałem taki duży bandaż na całą nogę, nie? To było takie na potęgę.
To był to.
O, o.
Idzie ten tank.
Hello? <laughs> Rzuciłem tam ten, takie o.
Ej, dos- czemu dostaję w plecy? Nie no, kurde, genialnie. O kurde, Hunter na mnie się rzucił. Dobra, jesteście on your own.
Na ciebie.
Uj, jak mi przywalił.
Uciekaj, uciekajcie.
<laughs> Rochelle dostała, kurwa, w pysk właśnie.
Uciekaj, mops, uciekaj, mops. Dobra, leży. Podnieś mnie.
Dobra.
O. Ferrero Rocher mnie podnosi. Podnieś, po, podnieś, podnieś grubasa.
Gdzie, <laughs> gdzie jest ten nob?
O.
Grubas.
Jezu, mam ten filtr głupi.
Straight kid. This is some crap.
Dobra, ja się leczę, tutaj są apteczki, chodźcie po lewej.
I gotta heal. I'm just gonna admit it. I need some help.
Masz apteczki.
Better.
Zajebiście.
Amunicja jakaś.
Co jeszcze jest?
Napa się bandażuje, kurwa.
E, kurde. Podeszcie.
Nie, kurwa, jaki głos.
Ulecz Rochelle.
Tak?
No, bierzemy amunicję zapalającą składam.
Nie chodź tu, no, babo.
Here you go.
Dawaj, dawaj.
Had no use for this anyhow.
Tutaj leży.
Yes.
No i git. Dobra. Idziemy.
Jak ty poszedłeś?
Tutaj wyskoczyłem przez tutaj na zewnątrz, no. Kurde, jak mam wam to?
Jak wyjść z tego domku, no ale dobra.
O, ins za tobą jestem, dobra. O.
Czekaj, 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 bo tu idzie ten, kurwa, plujący dziwek.
Czekajcie, ja tu tego kałacha sobie podniosę, uzupełnię amunicję. Dwa.
Dwa, kurwa.
Dwa.
Dobra, Rochelle też idzie, idziemy.